Księże biskupie Stanisławie, a co ksiądz biskup otrzymał na pierwszą komunię świętą? Jaki prezent?
W moich czasach praktycznie nie było prezentów. Może ktoś tam dostał zegarek. Ja dostałem tylko, pamiętam, parę złotych, nawet chyba sto złotych starych od mojego ojca chrzestnego. Mama chrzestna też była, ale nie było jej stać na prezent, trzeba przyznać tak szczerze. Dlatego tutaj to jedyne, co dostałem, to wtedy właśnie było te parę złotych od mojego ojca chrzestnego. Natomiast bardzo cieszyliśmy się, że byliśmy razem na śniadaniu, na plebanii u księdza proboszcza, który dla wszystkich dzieci komunijnych przygotował śniadanie. I to było dla nas bardzo ważne wydarzenie. Ale świadomość jeszcze ważniejsza to jest to, że najważniejsze w tym momencie jest Chrystus Pan, Pan Jezus, którego przyjmujemy. Nie prezenty, nie to, co właśnie inni nam przygotują, ale spotkanie z Jezusem, takie bardzo osobiste, bo On przychodzi do mojego serca i On będzie mi jeszcze mocniej towarzyszył przez swoją obecność właśnie w Komunii Świętej. Stąd was zachęcam, żeby często przystępować sobie do Komunii Świętej, jak najczęściej, obchodząc też pierwsze piątki. Zobaczycie, ile to da wam mocy, siły do tego, żeby każdą trudność pokonać.